Yo, what's up, brother? Siemanko, moi widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy musieli przegadać bardzo ważną rzecz. Więc nie wiem, czy gracie Fortnite regularnie, czy nie, I don't care, bro. Trzeba poruszyć ten temat i powiedzieć prosto wszystkim, że Fortnite to powoli gówno. Yeah, bro. Przynajmniej teraz, to na pewno. W dzisiejszym odcinku przegadamy sobie minusy aktualnego Fortnite'a i to, co się w nim dzieje. I tak, jeśli wam się spodoba taki film, to pamiętajcie, aby zasubować mój kanał, hitnąć lajka pod tym filmem, żebym wiedział, że chcecie więcej i tak dalej. And yeah, broskies. Pamiętajcie też o wpisywaniu mojego kodu BazylFM w sklepie. What the? What the? Yo! Yo! Pamiętajcie też o wpisywaniu mojego kodu BazylFM w sklepie Fortnite, jeśli jeszcze tego nie robicie, ponieważ jest to najlepszy kod na polskiej scenie. And yeah, broskies, ja już was zapraszam do oglądania bez zbędnego przedłużania. And peace! Dobra, pierwsze, o czym musimy porozmawiać, to jest na pewno to, że jakby w tej grze od początku sezonu dosłownie nic się nie zmieniło. Co oni dodali do tego Fortnite'a? Co? Cluster bomby i sztucra? Damn! Damn, bro! W update! Yeah! Nie, tak śmiertelnie poważnie, czuję się, jakbym grał w chapter drugi, sezon pierwszy. Dosłownie nic się nie zmienia w tym Fortnite, to jest tak nudne, po prostu cały czas wchodzę do tego samego Fortnite'a, gram dokładnie to samo cały czas, cały czas wywalam się od dokładnie tego samego, cały czas jest to samo. Zróbcie coś z tym, naprawdę ta gra jest tak nudna. Just bro, who is the CEO of Fortnite, bro? Is this this boy? Bro, fix your shit. Get it together. Stop fucking, I don't know, bro. Being lazy and shit, bro. Get your shit together! Weź po prostu zbierz to wszystko do kupy, stary. Ty widzisz siebie? To ty powinieneś zarządzać tym, stary. Donald Musztarda kiedyś, stary, jak tym zarządzał, on robił totalnie lepszą robotę od ciebie, stary. Ty co wymyślasz? Bo co, bo jesteś z Chin, to wymyślasz chińskie sezony? Bro, that shit is ass. Straight up butt cheeks, man. Come on! Naprawdę, dodajcie coś do tego Fortnite'a, to gówno jest tak nudne. Yeah, bro. To jest ten pierwszy powód, dlaczego Fortnite jest już, no, niegrywalny jest prawie. No to jest tak nudne, po prostu. Znajdźcie jakąś lepszą grę, bo ta najlepsza wam idzie do dup. Druga sprawa, którą chciałbym obgadać, to jest desync. Czy wy wiecie, co to jest desync? Jeśli nie wiecie, co to jest desync, no problem, bro. Już wam to tłumaczę. Nie wiem, czy mieliście kiedykolwiek taką sytuację, nie wiem, czy na 1v1 z ziomkiem, czy po prostu w normalnej gierce. Jak jesteście sobie przed ziomkiem albo coś takiego, budujecie się normalnie, bijecie się normalnie, tak jak build fighta prowadzicie, albo boksy, nie wiem, I don't know, bro. Ale mieliście kiedyś coś takiego, że stawiacie ścianę i po postawieniu ściany ziomek wam zadał damage przez tą ścianę. Wiecie, dlaczego tak jest? Ponieważ jest desync. Postać, która jakby osoba, pierwsza osoba, są dwie osoby, jest osoba 1 i osoba 2, co nie? Osoba 1 stawia ścianę i nie wiem, Jakby przesył informacji jest tak słaby po prostu pomiędzy tymi dwoma komputerami i co powinno się wyświetlać, że wygląda to tak, że na ekranie u osoby 1 ściana jest wyraźnie postawiona, ale na jakby ekranie osoby numer 2 tej ściany jeszcze nie ma. Więc totalnie nie ma problemu, aby po prostu osoby 1 na tym ekranie strzelić przez tą ścianę, ale u osoby 2 wszystko jest ok, bo tej ściany jeszcze tam nie ma. Bro, ta cała firma, the whole Epic Games shit, kosztuje miliardy, bro. It's worth billions, bro. And you can't do shit like that. Wiecie, co ma lepsze optymalizację? Roblox! Roblox ma lepsze optymalizację od tego Fortnite'a, bro. Fix your shit! That's all I gotta tell, bro. Fix your shit! To nie jest zabawne, bro. To nie jest totalnie jakakolwiek zabawa, stary. To się nie da grać. Jeśli znajdę jakieś klipy, to wam przytoczę je teraz tutaj, bo nie wiem, tak tylko z pamięci sobie pamiętam, ale jeśli mam jakieś klipy, to wam tutaj to pokażę teraz, right here, right now. Jak on nie dostał?
20.
Pewnie, jak te emki są tak rozkrótkie.
Lecę na niego.
Trzecia rzecz, o której chciałbym porozmawiać, nie jest aż tak jakby wkurzająca, bo jednak są mocne momenty i też słabe momenty tej emki. Temat tej emki z celownikiem. Fajna inicjatywa, mega fajna emka. Mieliśmy kiedyś takie podobne, ale nie strzelały one aż tak szybko. W sensie spoko jest ta emka, jest w cholerę OP, ale naprawdę nie potrzebujecie niczego innego teraz w Fortnite niż, nie wiem, dwóch emek w ekwipunku i samych healsów. Naprawdę, ludzie w tej grze nie używają pompy, bro. Naprawdę to wygląda tak, że wkręcacie się do boksa M-ką i wiercicie, dopóki wam się, nie wiem, ammo nie skończy. A jak się skończy, to reloadujecie i lecicie to samo. Bo po co co innego używać, nie? Bro, tell me. Więc to nie jest taki główny minus, ale jednak mamy dwie M-ki w tej grze i tak naprawdę jedyny loadout, którym ludzie grają, to jest ta M-ka z celownikiem, pompa, healsy i to tyle. Najwyżej mają movement, ale do tego przejdziemy zaraz. Tak od razu mówiąc o movemencie, porozmawiajmy o tej zasranej, pierdolonej katanie. Wiecie, co mi to przypomina? Tylko że to jest jeszcze gorsze. Wiecie, co mi to przypomina? Krak? Kataniarz. Infinity Blade! Pamiętacie to gówno z siódmego sezonu? That shit was butt cheeks, that shit was ass!
No i kataną.
Ale dobra, powiedzmy, że nie mogliście wtedy co? Mogliście chyba wtedy budować. Tak, mogliście wtedy budować. Nie mieliście leczenia, mieliście 400 HP, które mogliście uzupełniać tylko zabijaniem ludzi. Nie wiem, no było to w miarę zbalansowane. Tak, to było zbalansowane. To było w miarę zbalansowane, bo dalej można było taką osobę na daleko zabić, ona tam mogła cię dojechać i tak dalej, dalej mogła budować, co było w miarę OP, ale okej. Zostawmy siódmy sezon, bo to było za czasów Donalda Musztardy, stary. Ta gra była piękna. Tu nie ma się co kłócić. Ale teraz mamy jakiegoś O tego kolegę tutaj, który dosłownie nie wie, jak powinno się operować tym zasranym Fortnite'em. Mieliśmy kiedyś katany w grze, one były spoko, były solidne, były zarąbistym movementem. Ale to, co teraz zrobili, to przechodzi ludzkie pojęcia. Movement tą kataną jest ok, fajnie, że się z tym szybciej biega, sprint ogólnie wolniej schodzi, fajne to jest, ok. Ale czemu to gówno dosłownie ma zerowy problem z wierceniem się do boksów, przez co możecie położyć cały skład, siedząc w jednym boksie, który siedzi w jednym boksie, jedną kataną. Po co wam pompa? Po co wam MK? Możecie mieć samą katanę. Po co wam co innego? Możecie mieć 7 impulsów albo 12 impulsów, dojeżdżać każdego i wiercić mu tego boksa kataną. Bro! That shit is so yeah, bro. It's like Epic Games. Epic Games. Fix your shit. Naprawdę, naprawcie to. Mam nadzieję, że to są po prostu takie słabości tego Fortnite'a i ten ziomek faktycznie nauczy się jakiejś lekcji i następny sezon albo następny update po prostu nam to wszystko naprawi. Następny update jest taki większy update z 17 stycznia, kiedy wejdzie Godzilla. Mam nadzieję, że coś z tym zrobicie, naprawdę. Macie już tyle hejtu, który został zrobiony przez te rzeczy, że naprawdę mam nadzieję, że ogarniecie to i naprawicie to gówno w tym Epic Games CEO, bro. A propos tego, że jeszcze w update'ach totalnie nie dodają broni, ani niczego innego, po prostu dodają raw dog shit. Totalnie nic nie dodają. Jakby nudny jest ten Fortnite tak samo jak chapter drugi, sezon pierwszy, tak jak już mówiłem. To w dodatku w loot poolu mamy co? Mamy dwie M-ki, dwa PM-y, trzy pompy, a tak naprawdę ludzie używają tylko dwóch z tych rzeczy. Używają M-ki i pompy. I to jest tyle. Bo po co im inne bronie, skoro są najlepsze jakby, co nie? A powinna być jakby wariacja tych broni, tak jak w starym Fortnite, tego było od groma było broni. Można było takie setupy sobie kręcić dla każdego, kto chciał, jak chciał, z czego lubiał strzelać. Miał wszystko do wyboru. Teraz mamy co? Szybko strzelająca MK, szybko strzelająca MK z celownikiem. Mamy szybką pompę, w cholerę wolną pompę, tylko taką bardziej snajperką pompę, czy coś takiego. No wiecie, coś w stylu kombata, nie? Tylko że to jest jeszcze gorsze, bo to jest jakaś oni, bro. Da się dog shit. No i mamy oczywiście wolną pompę, którą każdy po prostu kocha wolną pompę, bo zadaje duży damage, tak? Okej. I mamy dwa PM-y. Pierwszy PM z celownikiem zadaje śmieszny damage, ale jeśli ktoś ma dobrego aima, okej, no problem, bro. No i ten drugi PM, ten szybki PM. Who uses that shit, bro? Tell me in the comments, bro. Raise your hand right now. Podnieście rękę, jeśli ktoś to używa. You? Bro, you need to get the fuck out of my class.
Get the fuck out of my park.
Naprawdę, ten PM is ass, bro. Jakby jedyne, czego ludzie używają, to jest ta MK z celownikiem, pompa i movement, i healsy i tyle. Nawet nie będę mówił o tym sztucerze, bo on jest taki. No jest okej, no. Sztucer jak sztucer, nie? Cluster bomby też są OP, ale to one były spoko i dalej są spoko, w sensie. Nie wiem, czy też tak macie, ale ta gra po prostu czasami wprowadza mnie w choroby psychiczne, po prostu nie ma innego powodu niż po prostu Fortnite, który jest To jest jedyny powód, dla których mam choroby psychiczne, takie jak na przykład. No, I'm joking, bro. But naprawdę, jeśli ktoś wziąłby to do siebie, to naprawdę zirytowałbym się na całego Fortnite'a, because this shit is dog shit. Mówię to po raz 38 w tym filmie. That shit is dog shit! I jeszcze raz to powiem, that shit is Naprawdę, w tej chwili mam wrażenie, że lepsze optymalizację ma 1v1 LOL. Nie, naprawdę. Epic Games. I'm looking forward, bro. Fix your shit. And I will be grateful. Naprawdę docenię to, jeśli naprawicie to gówno. Naprawdę. Naprawcie to i ja znowu będę kochał waszą grę, jak kochałem przez ostatnie 7 lat, bro. Just fix your shit. That's all I want, bro. Po prostu to naprawcie. Ja dalej będę kochał tę grę. Dalej będę grał codziennie. Mimo tego, że i tak gram codziennie. Po prostu. Dobra, jestem uzależniony. I don't know, bro. Więc tak, mam nadzieję, że wam się film podobał. Dajcie mi znać w komentarzu, jeśli, nie wiem, zgadzacie się ze mną, czy macie jeszcze cokolwiek do dodania. I no ja się po prostu będę z wami żegnał, pysiaczki. Mam nadzieję, że wam się film podobał. I co? Peace.